Witam Państwa, Jarosław Imburski, zapraszam na aktualności ratajskie. Jakie inwestycje już są prowadzone na Ratajach, a jakie są w przygotowaniu? Powitanie Jerzyka na Ratajach. 40 lat minęło klubowi seniora Rodzina. Zapraszamy. W ostatnim czasie na Ratajach dużo dzieje się pod względem inwestycji komunikacyjnych. Ku końcowi zmierza przebudowa ronda Żegrze. Przeprowadzono tam już pierwsze testy sygnalizacji świetlnej, a samochody mogą poruszać się już wokół całego ronda, choć jeszcze nie po wszystkich pasach ruchu. Prace są częścią modernizacji trasy tramwajowej prowadzącej przez Górny Taras Rataj. Przebudowa układu drogowego szykuje się również po drugiej stronie ronda Żegrze. Spółka Poznańskie Inwestycje Miejskie analizuje obecnie oferty zgłoszone w przetargu na przebudowę ulicy Unii Lubelskiej. Zgłosiło się 5 firm. Oferty opiewają na sumy od 50 do 77 milionów złotych. W budżecie miasta przewidziano na ten cel 50 milionów. Przy ulicy Unii Lubelskiej ma powstać pętla autobusowa i tramwajowa. Postępują również prace związane z budową nowych dróg w rejonie ulicy Folwarcznej. Na skrzyżowaniu ulicy Piwnej, Stalowej i Kobyle Pole kształtu zaczyna nabierać nowe rondo. W tym miejscu obowiązuje ruch wahadłowy. Budowa dróg w rejonie ulicy Folwarcznej ma zapewnić mieszkańcom lepszy dostęp do pętli tramwajowej na Franowie. PIM informuje również o kolejnym przetargu na przebudowę dróg na Ratajach. Tym razem chodzi o skrzyżowanie ulic Szwajcarskiej i Piaseckiego stanowiącej dojazd do szpitala imienia Józefa Strusia. Przebudowa ma uczynić to skrzyżowanie bezpieczniejszym głównie dla dojeżdżających do szpitala karetek pogotowia. Ulice zostaną poszerzone, powstaną nowe chodniki i drogi rowerowe. Potencjalni wykonawcy przebudowy mogą składać swoje oferty do 6 czerwca. Od kilku tygodni na Ratajach można już zaobserwować jerzyki, ptaki żyjące w stropodachach ratajskich bloków. Z tej okazji w szkole na Starym Żegrzu odbyło się powitanie jerzyka, akcja edukacyjna prowadzona przez Urząd Miasta.
Jerzyki przylatują do Polski zawsze w okolicy 23 kwietnia, czyli w dzień świętego Jerzego, stąd nazwa tego gatunku ptaków. Są one ważnym elementem miejskiego ekosystemu, a korzyści z jego obecności czerpią również ludzie, mówi Adam Gatniejewski, wieloletni działacz na rzecz ochrony jerzyków w Poznaniu.
Ten ptak żyje tylko z tego, co złapie w powietrzu. No w powietrzu no niestety nie latają gąsienice czy jakieś większe liszki i inne owady, tylko latają muchy, meszki, komary i z tego się utrzymuje. No nie ma lepszego sposobu w mieście, jak tylko utrzymać naprawdę dużą kolonię jerzyków, wtedy możemy zapomnieć o chemii. Chemia ma jedną właściwość, że niszczy wszystko, nie wybierając. Jerzyk niszczy tylko te owady, które nam dokuczają.
Pan Adam alarmuje, że populacja tego gatunku ptaka w Poznaniu kurczy się.
Nie wiem, na ile to jest wpływ pogody, a na ile jest rzeczywiście brak miejsca w tych dawnych siedliskach jerzyka, ale w tej chwili ilość jerzyków zdecydowanie zmniejszyła się i to bardzo.
W wyniku wieloletnich starań Adama Gatniejewskiego Urząd Miasta Poznania dostrzegł potrzebę ochrony tego gatunku i zorganizował w środę 22 maja w szkole podstawowej na Starym Żegrzu powitanie jerzyka, czyli cykl zajęć mających przybliżyć uczniom właśnie ten gatunek oraz inne ptaki żyjące w sąsiedztwie.
Spotykamy się po raz trzeci w kolejnej szkole podstawowej. W tym roku gościmy po raz drugi, korzystając z zaproszenia szkoły podstawowej numer 50 i dyrekcji, mając nadzieję, że te nasze informacje dotrą przede wszystkim do tych najmłodszych.
Blokowiska są szczególnie ważne dla populacji jerzyków, ponieważ ptaki te lęgną się w stropodachach. Poznańskie spółdzielnie mieszkaniowe, w tym Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych, od kilku lat podejmują działania mające na celu ochronę populacji jerzyków.
Rada Krajowa zdecydowanie jest za tym, żeby popierać jerzyki. No to jest obcowanie z przyrodą. My to od lat robimy na różne sposoby. Proszę zauważyć, na terenach spółdzielczych no nie jest każdy fragment ziemi wykorzystany. Są tereny zielone, gdzie mogą żyć pszczoły, ale też na dachach naszych budynków czy na wysokich fasadach są klatki lęgowe, chociażby tu niedaleko stąd na osiedlu Rusa.
W roku, w którym jest dokonywana termomodernizacja budynku, wieszane są budki oraz również montowane są specjalne tunele, które umożliwiają ptakom ponowny dostęp do stropodachu.
Pan Adam Gatniejewski podkreśla, że choć dużo zrobiono już w sprawie jerzyków, to dalsze działania są bardzo potrzebne.
Są miejsca, gdzie rzeczywiście udało się dużo uratować.
Ale także na tych samych miejscach następują nie wiadomo czemu zniszczenia.
Pan Adam Gatniejewski nie wymienia Rataj wśród miejsc, gdzie miało dochodzić do zniszczeń. W naszej dzielnicy jerzyki bez przeszkód wiją swoje gniazda w budkach i stropodachach na osiedlu Polan oraz na osiedlu Stare Żegrze.
Pływalnia kryta na osiedlu Piastowskim już wyrosła z ziemi. Budowa doszła do etapu tak zwanego stanu surowego zamkniętego i poznańskie inwestycje miejskie mogą budować już pod dachem. Gospodarzem obiektu są poznańskie ośrodki sportu i rekreacji.
Budowa basenu na osiedlu Piastowskim postępuje terminowo. Widać już zamkniętą bryłę tej budowli. No i mamy nadzieję, że jak wszystko dobrze pójdzie, no to na wrzesień będziemy mieli otwarty, nowy, zmodernizowany basen.
Wykonawca robót zagospodaruje teren wokół budynku, dokona nasadzeń zieleni, wybuduje drogę wewnętrzną i miejsca parkingowe oraz obiekty małej architektury. Co buduje się wewnątrz?
W środku będzie 25-metrowy basen sportowy, szerszy niż ten, który był w starym obiekcie, a więc korzystający z basenu będą mieli większy komfort. Oprócz tego pojawi się mniejszy basen do nauki pływania oraz hydromasażu, pojawią się sauny, pojawi się salka fitness i kawiarenka.
Taka sama głębokość basenu z obu stron umożliwi rozgrywanie sztafet pływackich. Wrócą tu zajęcia sportowe organizowane przez pobliską szkołę podstawową o profilu sportowym.
Skontaktował się z nami jeden z mieszkańców Rataj w sprawie Parku Rataje. Chodzi o sieć ścieżek, które powstały w parku, choć tym razem mieszkaniec pyta o ścieżkę, która nie została wybrukowana, a jest wykorzystywana przez wielu mieszkańców. Przebiega od ulicy Wyzwolenia wzdłuż kościoła na osiedlu Bohaterów II Wojny Światowej w kierunku centralnej części Parku Rataje. Jak udało nam się dowiedzieć, ścieżka nie została utwardzona, ponieważ przebiega poprzez trzy działki, które stanowią własność prywatną. Aby powstała tu utwardzona ścieżka, miasto musiałoby najpierw wykupić prywatne grunty, tak jak uczyniono to w innych rejonach parku. Zwróciliśmy się z pytaniem do Urzędu Miasta, czy takie wykupy są możliwe. Otrzymaliśmy jedynie ogólną odpowiedź dotyczącą procedur, które obowiązują urzędników. W pierwszej kolejności miasto uczestniczy w postępowaniach zwrotowych, mając na celu zachowanie gruntów, dopiero później rozważa ewentualny wykup. Brak jednak informacji o obecnie toczących się rozmowach w sprawie kolejnych inwestycji na terenie Parku Rataje. Do sprawy będziemy powracać. Już za kilka dni będzie można skorzystać nad Wartą z dobrze znanej z ubiegłych lat atrakcji. W okolicy mostu Królowej Jadwigi budowana jest plaża miejska. Będzie miała nowego operatora, który zapowiada organizację m.in. stand-upów.
Będzie coś dla dzieci, całych rodzin, ale i seniorów, a od czasu do czasu nawet dla studentów. Plaża Rataje właśnie się buduje. W tym roku jej operatorem nie jest Posnania, ale firma Zagro. To miejsce spotkań w pięknych okolicznościach przyrody ma wystartować najdalej 30 maja, a jak pogoda dopisze, to nawet wcześniej.
Będzie to klubo-kawiarnia. Będzie można zjeść pyszne produkty zagrodnicze, wszystkim znane. Będziemy mieć dużo wydarzeń, stand-upy, które będą odbywały się w każde czwartki. Prowadzącym będzie Krzysztof Jans, znany tutaj na poznańskiej scenie. Będzie kino letnie, ale takie wyjątkowe, bo co 2 tygodnie będziemy mieć pokazy kina niemego z taperem. Czyli tak jak 100 lat temu ludzie chodzili do kina, z boku sobie ktoś tam grał na pianinku, to u nas będzie tak samo.
Kino co tydzień, taper co 2 tygodnie. Zagro planuje organizować zajęcia sportowe, wspólne oglądanie meczów, fajfy dla seniorów, koncerty dla wszystkich i warsztaty dla najmłodszych. Pomoc w organizacji niektórych imprez deklaruje też Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych. A jak już budowa się zakończy, będzie tu można posiedzieć sobie pod żaglami i podziwiać zachody słońca, zjeść m.in. gofra z budyniem, ciepłą przekąskę na szybko czy napić się czegoś mocniejszego.
Zależy nam na tym, żeby to było miejsce bardzo rodzinne. Chcemy stworzyć taką tutaj wielką ratajską rodzinę, żebyśmy każdy się dobrze czuł i przychodził do nas jak do domu.
Pierwszy stand-up jest już zaplanowany na 30 maja na godzinę 19. Prowadzić imprezę będzie Krzysztof Jans, gośćmi będą Krzysztof Pięta i Damian Uliński. Odbyły się już pierwsze spotkania w ramach Walnego Zgromadzenia Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych. Rozpoczęły się 21 maja i potrwają do 6 czerwca. Walne zgromadzenie zostało podzielone na 18 części. Każda z nich liczy od 700 do 4300 członków. Podejmuje uchwały m.in. w sprawach zatwierdzenia sprawozdania finansowego spółdzielni za rok 2018 wraz ze sprawozdaniem zarządu z działalności spółdzielni za rok miniony, podziału nadwyżki bilansowej za 2018 rok oraz udzielenia absolutorium członkom zarządu za rok ubiegły. W walnym zgromadzeniu mogą wziąć udział wszyscy członkowie spółdzielni. Warunkiem uczestnictwa jest okazanie ważnego dokumentu tożsamości. Szczegółowy harmonogram możecie znaleźć Państwo na naszej stronie internetowej oraz na stronie internetowej Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych.
Najważniejsza impreza kajakarska w Polsce właśnie odbywa się na torze regatowym Malta. 550 zawodników ze wszystkich kontynentów walczy o medale Pucharu Świata.
Nad Maltą czuć i słychać emocje, wszystko z powodu trwających tu 21 i 22 maja Mistrzostw Europy w parakajakarstwie. 100 zawodników z 14 państw walczyło o 11 kompletów medali. Impreza była rozgrzewką dla kibiców, którzy kciuki mogą trzymać dalej, ponieważ od czwartku 23 maja do niedzieli 26 maja na torze regatowym odbywa się Puchar Świata w kajakarstwie.
Można powiedzieć trzykrotnie, czterokrotnie większa impreza. No jest to pierwszy start całej czołówki międzynarodowej. No, frekwencja jest doskonała pod względem ilościowym oraz poziomu. No, reprezentacje Nowej Zelandii, Australii, Kanady. No, wszyscy chcą się sprawdzić. Okres ten przygotowawczy w kajakarstwie jest bardzo długi.
W Poznaniu 750 uczestników reprezentujących 49 państw z 6 kontynentów to niejednokrotnie medaliści Igrzysk Olimpijskich i Mistrzostw Świata. Polska załoga ma się z kim mierzyć.
Jednak mistrz olimpijski Sebastian Brendel, chciałbym podkreślić, że nie przegrał żadnego biegu takiego ważniejszego od 2012 roku, od Igrzysk Olimpijskich. Jest to pływająca legenda, nie ukrywajmy, 3 medale złote olimpijskie w Kanadyjkach. Będę się starał zrobić wszystko, żeby dorównać, albo jeśli mi się uda wygrać z nim.
Ta impreza sportowa będzie transmitowana w wielu krajach świata. Warto przyjść pokibicować naszym. Kiedy?
Rozpoczynam przed biegiem jedynki 1000 metrów, natomiast w piątek są półfinały, bo jeżeli dobrze pamiętam, są od godziny około 9:30, zaczynają się półfinały C1 1000. Po południu biegi eliminacyjne jedynki 500 metrów. No i w sobotę i w niedzielę zaczynamy finały. Finał bodajże jest przewidziany w sobotę na godzinę 12:20, a w niedzielę jedynki 500 na 13:05.
Polskę będzie reprezentować 45 zawodników.
Klub Seniora Rodzina działa już od 40 lat. W sobotę 18 maja w Domu Kultury Orle Gniazdo na osiedlu Lecha odbył się uroczysty rodzinny jubileusz.
40 lat minęło, jak jeden dzień.
Już od 40 lat Klub Seniora Rodzina pomaga w nawiązywaniu przyjaźni pomiędzy starszymi mieszkańcami naszej dzielnicy. Działający przy Domu Kultury Orle Gniazdo klub z okazji jubileuszu zorganizował wyjątkowe spotkanie.
I tam nie ma starych ludzi. Tam jest Grażynka, tam jest Basia, Tesia, Marianka, tam jest Ela, Basia, Witold i mnóstwo innych cudownych, jak Mariola, dziewczyn i chłopaków.
Na spotkaniu pojawiła się założycielka klubu Rodzina Krystyna Helczer, aby powspominać, jak to było 4 dekady temu.
Był drugim domem, był miejscem, gdzie mogłam realizować swoje pasje czynienia dobrze. Troska o ludzi starszych, emerytów często, którzy czekali na spotkanie, którzy czekali na spotkanie przyjazne. To był dom przyjaźni, dom, stąd jest nazwa Dom Rodzina.
Bo byli ludzie sobie wzajemnie potrzebni.
Pani Krystyna wskazuje, że klub, który powstał w 1979 roku, w ówczesnym czasie był szczególnie ważną instytucją.
To było pokolenie przedwojenne, wojenne i znaleźli się w obcym terenie często, na nowym osiedlu dla siebie. I potrzebowali przyjaźni, potrzebowali ciepła, serdeczności i w klubie seniora go znaleźli.
Jedną z osób, która doceniła ideę oraz ofertę klubu Seniora Rodzina, jest pani Barbara Lison.
Jest wybawieniem z cichego siedzenia w domu. <laughs> Poza tym stwierdziłam, że trzeba do ludzi iść i rozmawiać z nimi, robić coś dla nich.
Klub Seniora od początku swojego istnienia robił wszystko, aby umożliwić ratajskim seniorom korzystanie z uroków życia.
Jakieś wycieczki, wyjścia w plener.
Członkowie klubu mają możliwość korzystania z różnorodnych ofert ratajskich domów kultury, koncertów, spektakli, wycieczek, rozmaitych warsztatów w różnorakich ośrodkach kultury. Seniorzy mogą ponadto sami decydować, w jaki sposób chcą wspólnie spędzić czas. Pani Barbara poleca przyłączenie się do klubu z jednego szczególnego powodu.
Człowiek się nauczy dużo o życiu.
Każdy, kto chce nauczyć się czegoś o życiu lub po prostu szuka przyjaźni, może skontaktować się z opiekunem klubu Seniora Rodzina pod numerem telefonu 501 362 268.
Msza święta przy kościele pod wezwaniem nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny w Poznaniu rozpoczęła w sobotę 18 maja peregrynację obrazu jasnogórskiego po terenie archidiecezji poznańskiej. Świątynia ta stanowi wotum wdzięczności Kościoła poznańskiego za pierwsze nawiedzenie cudownego wizerunku w latach 1976-78.
Bo jestem katoliczką. To musi być. Wszyscy katolicy powinni to uszanować.
Przyjechała do nas nasza królowa, nie? Matka najlepsza, jedyna.
Z wiary i z miłości do Matki Bożej. I po prostu zobaczyć, ile ludzi jest chętnych spotkania się z Matką naszego Zbawcy.
Inauguracji i rozpoczęciu uroczystości towarzyszyło w samo południe bicie dzwonów w świątyniach całej archidiecezji. Eucharystii przewodniczył arcybiskup Stanisław Gądecki. Metropolita poznański przekonywał, że tak jak przed 42 laty obecność Matki Boskiej pod postacią cudownego obrazu może być dla nas wszystkich czasem odnowy duchowej i powrotu do Kościoła.
Żyjemy przecież w świecie, w którym wielu ludzi straciło wiarę.
Albo w niej osłabli i to do tego stopnia, że sami już nie docierają do Kościoła i sakramentów o własnych siłach.
W uroczystości udział wzięło około 20 polskich biskupów, a także przedstawiciele władz województwa, świata nauki i wierni z całej archidiecezji. Jak podkreślił w homilii metropolita krakowski arcybiskup Marek Jędraszewski, ikona Matki Bożej Częstochowskiej odegrała niezwykłą rolę w polskiej historii, pomagając Polakom niejednokrotnie w przezwyciężaniu własnych słabości czy obaw.
Aby sama jej obecność w znaku czarnej jasnogórskiej Madonny otwierała serca i umysły Polaków dla Jezusa. Aby te serca przemieniała.
W związku z rozpoczęciem peregrynacji przesłanie do arcybiskupa Stanisława Gądeckiego przesłał papież Franciszek. W uroczystej mszy świętej wzięło udział również 40 uczniów klas ósmych z parafii Matki Bożej Pocieszenia z Poznania, którzy przygotowują się do bierzmowania. Przyjechał z nimi ksiądz Piotr Michalak.
Nie są przymuszeni, żeby tu być. Zakładamy, że jeśli się do czegoś człowieka przymusza, to prędzej czy później łańcuszek i tak się zerwie. Są tutaj, bo chcą i też bardzo się cieszę, że ci młodzi chcą mimo wszystko trwać w Kościele, chcą być Kościołem.
Wizerunek Matki Bożej Częstochowskiej pielgrzymować będzie po wszystkich parafiach archidiecezji poznańskiej od 18 maja 2019 roku do 26 września 2020 roku. Nawiedzenie odbywa się pod hasłem Z Maryją w nowe czasy.
Gazeta Ratajska jest już dostępna w naszej dzielnicy, a w niej obszerny wywiad z aktorem Teatru Nowego Michałem Grudzińskim czy z animatorem wielkopolskiej kultury Janem Januszem Tycnerem. Ponadto dowiecie się Państwo, jakie imprezy planuje zorganizować dział kultury Ratajskiej Spółdzielni i na rozkładówce plan osiedli z numerami do poszczególnych kierownictw i domów kultury. Gazeta Ratajska w tym miesiącu będzie dostarczona do wszystkich skrzynek pocztowych na terenie Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych. Można ją także bezpłatnie dostać m.in. w siedzibie zarządu spółdzielni, w Becie na osiedlu Piastowskim, w domach kultury, administracjach osiedli, w sklepach z Połem oraz w Piotrze i Pawle na Starym Żegrzu, w Chacie Polskiej na Powstań Narodowych, w restauracji Trojka na Armii Krajowej, w ośrodku przywodnym Rataje i w klinice weterynaryjnej Majpet na osiedlu Tysiąclecia. Zapraszamy do lektury.
To już wszystko w tym wydaniu Aktualności Ratajskich. Następne w czwartek, 30 maja. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę udanego tygodnia. Do zobaczenia.